W województwie dolnośląskim, niedaleko zamku Książ, na szczycie wzgórza zachowały się ruiny kamiennego zamku Cisy. Warownia ta została zbudowana pod koniec XIII wieku i miała za zadanie strzec rubieży Księstwa Świdnickiego. W 1833 roku warownia zostaje opuszczona i powoli przeistacza się w stan ruiny. Pod koniec II wojny światowej nadchodzą nieco ciekawsze, ale bardzo tajemnicze czasy dla ruin zamku. Jest również wiele legend opowiadanych przez okolicznych mieszkańców. Do dnia dzisiejszego tajemnice tego miejsca nie zostały odkryte. Mówi się o podziemiach zamkowych, którymi uciekł ówczesny właściciel, gdy wojska szwedzkie otoczyły warownię w XVII wieku. Mówi się również o ukrytych skrzyniach na tym terenie pod koniec II wojny światowej. W ruinach, a w szczególności w nocy, można doświadczyć zjawisk paranormalnych.